Ooh, that's a yummy beat.
Szukam czegoś, w zasadzie nie wiem czego, czegoś nieuchwytnego, tego, co ja widzę pod powieką. Ledwo to ogarniam, widzę kolory, jakbym dostał strzała. Życzenie mam jedno, by się tylko nie poskładać. Nie, nie, nie wiem, co to hip-hop, na pochybel wszystkim pizdom. Szacunek mam do tych, którzy się zgubili, jadąc windą. Ale chyba nikogo tu nie ma. Jestem na tyle dziwny, że odkleiłem się dawno i od tamtej pory patrzę na świat z trochę innej perspektywy. Jak jeszcze mnie nie znasz, no to uwierz, mogę zawieść. Szukam inspiracji, zacząłem pieprzyć głupoty, nie wiem, jak to wytłumaczę. Ten prosty shit dla mnie ma za dużo znaczeń, już przestałem bać się tego, że zaraz dostanę w japę, yo. Jebać to gówno, jest za dużo świateł, a ja staram się unikać. Znowu chcę się rzygać i nic na to nie poradzę, no bo taki już styl życia. Taki styl, taki syf, taki syf, że ja chyba zdechnę. Za dużo odklejonych zachowań, także sorry dla tych, co się przejechali na mnie nieźle. Może tak miało być, ale wciąż nie jestem pewien. Jak bit się zapętla, to powtarzam se to we łbie. Wiem, że nie gadam sensem, jak zmienia mi się nastrój, no to widać to na wersie. I nic z tym nie zrobię, bo tak chyba będzie lepiej. Ja proszę, zniszcz mi psychikę, zanim sam to zrobię. Dopisuję to na szybko, bo co innego miałem w głowie. Sen ucieka mi spod powiek i staje się prawdą. Budzę się w dziwnym miejscu nad zapełnioną kartką, jo.